Siema, siema, siemaneczko, widzowie. Dzisiaj nagrywamy filmik ze Stumble Guysa i razem Sheriff Poppy. No i jakby coś już wam ujawniłem raz głos i kolejny raz nagrywamy, bo co każde 10 subskrypcji kolejny filmik Sheriff Poppy E. No i przechodzimy do odcinka, że ustalonko takie, co, że jak będę miał 2000 lajków i 1000 subskrypcji, w sensie jak będę miał 2000 lajków i 1000 subskrypcji, to robimy live z Sheriff Poppy E. O! Au. No i Sheriff ten Poppy E to mój przyjaciel ogólnie. Już widzicie opis filmu. Oj, zły banan, zły banan. Ło, dostałem boosta. Osoba z DC, chodź. Szeryf. Dobra, rzucę teraz. Dobra, rzuciłem. Szeryf, rób trika. No szeryf, jak mogłeś tego zrobić? Znaczy nie zrobić. Jak mogłeś tego nie zrobić? Przecież ty mnie tego triczka nauczyłeś. Dobra, teraz ja. Oj, jak się podsadziłem. Oj, muszę robić save'a. Jest, udał mi się save wreszcie. <clears throat> Oj. Akurat nie planowałem robić save'a na odcinku, ale już zrobiony, więc dobra. Szeryf, idź pierwszy. Dobra. Szeryf, kolejny raz pierwszy. Banana. Zły banan, zły banan. Szeryf pierwszy. I teraz i potem ja idę pierwszy na tych schodkach, dobra? Szeryf? Dobra, dobra. Ojcz.
Słyszę położnicy, jakby coś nie słyszał, on mnie
No i jakby coś nie słyszycie tego szeryfa. Popi E. Ło, co to było? A, kolce cię dotknęły, najgorzej. Ja też raz miałem, że kolce mnie dotknęły, zginąłem. No, to moja podstawowa animacja, fighting. No i pa pa!